Dzień dobry, witajcie widzowie. Chciałem dzisiaj nagrać, jak mieć dużo wyświetleń. Kurwa, nie to. O, przepraszam, to wymsknął mi się. Więc tak, widz, widzicie, bo dzisiaj chciałem nagrać filmik, jak mieć bardzo dużo wyświetleń. Pewnie pytacie się, kurwa, czemu ma tak mało wyświetleń, jak chce mi pokazać, jak mam dużo wyświetleń? Właśnie chciałem przejść do tego. Widzicie, ale możecie też odwiedzić mój kanał Kokos pięć zero, nie, przepraszam, pojebało mi się, pięć osiem dwa zero. No to nieważne, możecie to odwiedzić, zostawić subskrypcję i dać mi donatę, p e p ale. I możecie też odwiedzić Dis-, Discord. Te fajne ziomki, poziomki. <laughs> O kurwa, no bo nieważne. No tak, wchodzimy w swoje wyświetle-, sumę wyświetleń. Bierzemy zbadaj. Czekaj, nosem przytrzymam mikrofon. Bierzemy tutaj to gówno i na niej piszemy z jeden sto milionów zer. Nie żeby było za mało. Musimy to dowalić tak, żeby na całej stronce było. Żeby szacun był na dzielni. Jeśli wam palec zmęczy, możecie postawić taką szklankę, żeby tak zaliczyło przez całą noc. Three hours later. No, lecimy dalej ogólnie. Lecimy, lecimy, śpimy. <laughs> Lecimy dalej. Dalej. Jeszcze troszeczkę, no co tam będziemy się ograniczać. I jak... Okej. I pod koniec klikamy Enter. Gdzie to kurwa? O, Enter. No i mamy w chuj wyświetleń. Dziękuję, do widzenia. O kurwa, nie to. Gdzie to kurwa było? Kurwa, zgubię. O, o tak, tutaj.